Okej, witam was wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Awija i jesteśmy oczywiście w My Time at Portia. Na samym początku mieliśmy taką mini cutscenkę, że ktoś przyleciał do nas, nie wiem, czy mogę to nazwać samolotem? Chyba to jest za mało na samolot, bardziej jakiś helikopter? Nie mam zielonego pojęcia, możecie mi napisać w komentarzach, co to dokładnie jest. Tak czy siak ktoś przyleciał do Arlo i sam, więc wydaje mi się, że chyba nawet w misji nam się... Nie, w misji nam się nic nie dodało, ale możliwe, że mamy gdzieś na mapce zostawione, to jest Pumpkin Princess. Nie mamy. Okej, dobra, tak czy siak, nie mam zielonego pojęcia, co z tym <laughs> można tutaj było zrobić. To są nasze selfie, a my nie chcemy selfie. Jeszcze raz chciałabym. Group photo, cutscenki. To będzie tutaj. Albo i nie, tutaj są inne jeszcze raz. Collection, może w collection to będzie. Okej, dobra, nie mam zielonego pojęcia. Tak czy siak, było to było, to lekko dziwne, nie wiem, co z tym się jak robi i tak dalej. O, ale może będziemy mieli tutaj właśnie powiedziane. No, ja oczywiście muszę łazić w tym z powrotem. Okej, mamy kości. Mamy futro też z Commerce Guild. Okej. Open your trade post. Okej, czyli tam będą jakieś zadanka na tym trade poście. I dostaliśmy jeszcze diagram. A coś nie zebrałam? A jeszcze tutaj dostaliśmy oczywiście aż 3 Power Stone. Bardzo pięknie. No sorry Erwa, ale chyba zaczęło nam się znowu rozgrywka. Lekko powiem tutaj... Mogliście słyszeć, jak rzuciłam sobie bluzę, ale to przepraszam. Rozkręcać, tak mi się przynajmniej wydaje na razie. Jeszcze to pozbieram i wrzucimy sobie to wszystko tutaj, bo trochę rzeczorku mamy. W pierwszej kolejności weźmiemy sobie, zrobimy tutaj coś, tylko nie wiem co, no, czego my tutaj mamy? A nie mamy tej żywicy? Teraz nie pamiętam, co to jest. Po prostu sobie wstawimy do zrobienia, no, to nie ma większego problemu. Widzę, że nam się tutaj pokończyły rzeczorki, więc też bym dostawiła. No i to nie zaszkodzi po prostu tego zrobić więcej, chociaż widzę, że nam się już <laughs> powoli kończą rudy, więc może jednak będzie szkodziło powoli. Masło maślane. Dobra, to miałam już powoli podnosić i się pozbywać tego. Czekajcie, to R muszę pewnie wziąć. I teraz E. Okej. No to coś tam z tego dostaniemy. Nie będzie to wielka ilość, ale wiecie, zawsze coś. Okej, dobra. Oficjalnie nam się kończą już surowce, więc będę musiała się tam gdzieś udać po kolejne. Niestety. Zobaczymy sobie... A czekajcie. Wiem, latam w tom i z powrotem. Nie wiadomo, co się dzieje. Ale wy już chyba do tego powoli przywykliście. Okej. Zbieramy sobie tutaj, co możemy. Podejrzewam, że tam trzeba jeszcze zanieść nawóz do księżniczki dyni. Więc chyba też się tam przejdziemy. Zobaczymy sobie tylko najpierw teraz te jakieś busy. Long haul bus. Nie brzmi skomplikowanie wręcz wbrew pozorom, ale moi drodzy, to, że nie brzmi skomplikowanie, nie znaczy, że nie jest skomplikowane. Okej, nie tak. Najpierw sobie wezmę to. To przełożę tutaj. I teraz tak, czekajcie, do kryształów. Może to nie jest zbytnio kryształ, ale to jest zasilanie, więc ja sobie też to tutaj rzucę. Tego jeszcze trochę mamy. Nie wiem, czy tego by się jakoś nie dało. Research Center, a w Research Center możemy to, widzę, sobie wymienić. Ok. Dobra, co my tutaj potrzebujemy? 4T, to od razu mogę zrobić 8. Mam nadzieję, że Higgins nam tego nie zabierze. 6 siedzeń, czyli 12. 4T, aha. Tu się zaczyna problem. Steel frame. Steel frame, steel frame. To będzie gdzieś tutaj. Ja sobie ich dorobię. Okej, tu jest. Ja sobie ich skraftuję, nie wiem, z 20. Wiecie, trochę przynajmniej tego będzie. I teraz tak. 8 tego jest na pewno też potrzebne. I 4T. Okej, to wszystko mamy na samym przodzie. I chyba do tego jeszcze tylko są silniki, nie to. Advanced. Silniki, silnik, silnik. <laughs> To będzie w elektronika? Nie, w dyski zawsze, zawsze to mylę. 4T. Myślę, że chyba to szybko pójdzie w miarę zrobienie tego. Jakoś takie, wiecie, nie za bardzo skomplikowane. Tu jeszcze Advanced Engineer. A nie, to chyba 4 są do jednego.
Nie, czekaj, co jeszcze mi jest potrzebne? Single seats 6. Okej, dobra. Jeden zrobiony. Mam nadzieję, że Higgins nam nie podebrał jednego, bo ostanie się z jednym samochodem, z jednym busem. Chociaż z drugiej strony czasami się w Commerce Guild pojawiają zlecenia na zrobienie tego. Co prawda w późniejszym czasie, w późniejszym, ale zawsze jest kiedyś. Okej, Princess coś tam jeszcze musimy sobie zahaczyć. Sorry, tutaj też nie odmówię jednak. Emily, co tam chciałabyś od nas, żeby znowu nawieść?
Hi! Do you have time to look after the Pumpkin Princess for me? Thanks. I'm depending on you.
Oh, sure. Aha, czyli mamy po prostu ją nawieźć. No dobra, w wolnym czasie ją tam podrzucę nawozu. Czemu ty jesteś zła? To? Co ci się dzieje? Kuniu jeden. Już ci lepiej? Czekajcie. Nie tak to. Interact. Masz jeszcze ci raz. Własne. Nie wiem, czy to jakoś wpływa na ciebie. Jeszcze raz. I może wtedy ma dłuższy zasięg, koń lepiej jeździ? Nie, czy jestem ciekawa, czy mogę do ciebie podejść z tym takim tym. Do zwierząt, co się tam bierze. Nadal jesteś zła. Okej. A z tym mogę? Nie. Ty na to nie reagation. Okej. <laughs> Dobra, lecimy sobie oddać zadanko na pewno. Higgins już też coś tam skubnął. I jeszcze przejedziemy się na pewno do Jeje. Jeje. I tam zadanko weźmiemy.
This looks very nice.
Dobra, Antoni. 8000 oczywiście mi się przyda. Nie będę ukrywać. Ok, i tutaj coś. Waterproof Lab. Ok. Tego jeszcze nie widziałam.
This looks very nice. As
Szybkie 16 tysięcy bym powiedziała. Ale wiecie, ja się tam nie przejmuję. Bardzo się cieszę. Kasiorki trochę zrobiliśmy. Ojcz, lekka ścinka, dobra. Zobaczymy, co na to rancho jest potrzebne, bo jak możemy to zrobić, to fajnie by było, to przy okazji oddamy, to jeszcze przy okazji nawieziemy. Okej, czyli takie 3, nie, nie 18, 3 potrzebne. Okej.
No dobra, to się nam robi. Proszę, lampy się nie posegregują. Nie posegregowały się. Nawóz, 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 moi drodzy. Gdzie ja znajdę sobie nawóz? Bo ja już <laughs> zapomniałam. Chyba to będzie w nasionach. Dobra. Jeden nawóz. Shift 1 C. Ok. I przejedziemy się jeszcze do jej od razu, jak jesteśmy tutaj. Znaczy, <laughs> nie, że jesteśmy tutaj, ale jak już jeździmy. Proszę. Bardzo mi się podoba to, że przez robienie tych zadań dostajemy z nimi jakieś tam relacje. Dla mnie to jest na przykład bardzo super ułatwienie. Okej, zadanka wszystkie są na razie ten zrobione, tylko musimy jeszcze Emilii powiedzieć, że halo, udało nam się. Okej. Po ile są ryby? Plus 18 to się w ogóle nie opłaca, więc sobie chyba... A widzę, tam jest piesek, to jeszcze dam mu jedzonko. Chyba po prostu sobie zrobimy jedną tą fish displaya i tyle. I sobie wsadzimy tam te rybki. Ja oczywiście nie sprawdziłam, co te ryby, czy możemy je nakarmić. Fish. Okej, czekajcie. Nie no, w sumie dobra. Najpierw pojedziemy tam na pustynię. Okej, zobaczymy sobie, jakie tam są zadanka. O, czekajcie. No najlepiej by było tym, widzę, jajkami je karmić. A ja jeszcze sobie tylko, wiecie, przepraszam, że sprawdzam przy was, ale je można tylko z lutu dostać. Niestety. No cóż, no chciałam mieć ryby, to teraz trzeba za to płacić. Będziemy musieli sobie tam coś porobić. Cześć babcia. Mogłam ci kwiaty wziąć przy okazji. A tak będę pewnie coś tutaj przywozić, to wezmę. Okej. Ja nadal nie ogarniam kompletnie, o co tutaj chodzi. Jak to działa. Czy ja to mam tutaj wkładać? To jest jakiś ad.
Wiecie co, ja może wezmę ze sobą coś takiego, czyli na przykład, nie wiem, te ubrania. Ja tu z tym przyjdę. Może to jakoś ja mogę tam włożyć? Bo ja jeszcze tego, ja po prostu nie wiem, czy ja jestem ślepa i tego nie rozumiem, czy po prostu nie wiem, co się dzieje. Ale nie rozumiem. O, tutaj jest ten samolocik. A wiem, co to są, to są te Flying Pigs. Mam nadzieję, że nie porwą mi Arlo. I widzę, że tu jest jeszcze tańcząca lama. A, poczekajcie, shift one. Czy ja mogę to jakoś teraz złapać? Czekaj, koń. Tutaj? Okej. Czekajcie, że mnie nacisnęła czegoś. Tak, może ci jeszcze coś damy? Okej, widzę, że się powoli... I dobra, i pytanie, co my teraz mamy robić? S jeszcze jest. A, D, W, S, W, S, A, D. Dobra, myślałam, że to tylko jest S, S, W, S, W, W, S, W, S, S, W, S, W, S, A, D, W, S, W, S, S. Wbrew pozorom wam powiem, że to nie jest aż takie łatwe. W, S, W, S, A, D. Jeszcze z tym, że ja czasami po prostu gubię klawisze na tym. O! Patrzcie. Mamy lamę. Interact. Return to home. Okej, udało nam się. Ja sobie teraz zobaczę stable. I teraz tak, tu ma nasz koniec lepszy. O, widzę, że endurance jest lepsza lama. O, lama jest w ogóle trochę lepsza niż hunger level, niż nasza fryga.
Dobra. Czekaj. Return to home. Dobra, ja miałam sobie wziąć jakieś ubranka. Tam było chyba 60 ubranek aż. Mater Day. Tak czy siak mamy lamę. Nie wiem, ile tam. Okej, lama, tylko wiesz, my się zbieramy. Chodź, dobra, chodź. <laughs> No powiem, że bardzo <laughs> fajnie to wygląda. Ich kicanko sobie. Okej, a miałam wziąć jeszcze dla jej prezent, ale no. Oczywiście jestem zapominalska. Różnica pomiędzy prędkością nie powinna być aż taka znacząca, ale z drugiej strony nie jestem pewna, <laughs> bo jakoś nie wiem, wydaje mi się, że lecę wolniej dużo. Choose. I co? I add? Post? Nie, no i jakby Boga kocham, to jest, że nam ktoś to weźmie, a nie my komuś. No ja zamawiam to. Nie wiem, może ja gdzieś źle patrzę, może to gdzieś indziej jest jeszcze. Oh my god. Nie, to jest motel, jako że motel. Ja mogłabyś mi podpowiedzieć. A to są ten invitation letter. I to można chyba kogoś zaprosić na właśnie swoje urodziny. Tylko że nasze urodziny już minęły, więc... Nie wiem, dobra. Ja jestem oficjalnie chyba ślepa albo w ogóle coś nie czaję, ale sobie o tym spróbuję przynajmniej jakoś doczytać może. Żebym wiedziała cokolwiek. Tak czy siak, no jest może wczesna godzina, wiem o tym, ale pobiegnę sobie tutaj do kopalni. <laughs> No, wygląda to śmiesznie. Taka chopka. Interact.
Pet. <laughs> Jakie ma czerwone oczy. Jezus Maria, co ty brzałaś, lamo? Dobra, pobiegnę, już w sumie jestem. Pójdziemy sobie tutaj do kopalni, no bo się nam pokończyły już surowce. Chociaż powiem wam, że kilka odcinków wytrwaliśmy bez nich, więc podejrzewam, że po prostu ostatnio sobie dużo pozbierałam. Okej. Najbardziej to bym się chyba nad Iron Ore i Tin Ore skupiła. Tak przynajmniej myślę. Tylko jeszcze, żeby się skupić na tym, to trzeba to znaleźć gdzieś. O, tutaj nie będzie. Tutaj, ale tutaj jest takie duże złoże. No to idealnie akurat wam powiem. Ja też, moi drodzy, chyba wam po prostu już to wytnę. Bo to jest już ten etap, wydaje mi się, rozgrywki, w którym już takie oglądanie tego jest całkowicie nudne, więc po prostu widzimy się, jak zemdleję. Ten odcinek po prostu będzie troszeczkę krótki, ale myślę, że tak czy siak zrobiliśmy w nim kilka fajnych rzeczorków. Więc widzimy się po prostu za chwilę. Moi drodzy, jestem z powrotem i tak, nie udało mi się w ogóle prawie tego Tin Ora zdobyć. No niestety z tej jaskini się nie chcę wydobywać, więc podejrzewam, że w kolejnym odcinku też będziemy musieli trochę się po niego udać. Za to trochę zdobyłam Iron Ora i aluminium, więc nie jest najgorzej. Troszeczkę wykorzystałam chyba dwie pełne staminy, więc no trochę pokopałam. Wiem, że ten odcinek był troszeczkę krótszy, ale myślę, że był to jeden z ciekawszych odcinków, no bo ponieważ mamy tutaj lamę, nie wiem jeszcze, co możemy zrobić z tymi latającymi świniami, ale mam nadzieję, że nie porwie mi tam Arlo. Mam naprawdę wielką nadzieję, bo jak tak, to będę naprawdę <laughs> bardzo wkurzona. Tak czy siak bardzo dziękuję Wam za ten odcinek, mam nadzieję, że Wam się podobał. Zachęcam Was do zostawienia komentarza, łapki w górę i jakiejś subskrypcji, wiecie. Będzie mi bardzo miło. Tak czy siak dziękuję za wszystko i pa pa!